Benz, witam wszystkich, z Tiger ogólnie. Ja tutaj muszę w mieszkaniu, a byłem na spacerze, teraz trzeba posprzątać po sobie, jak się mówi. Jak macie jakieś pytania, to ja wam odpowiem, czy coś. Tylko mówię, nie zawsze wam mogę odpowiedzieć z tego powodu, że ja sprzątam sobie na spokojnie tego typu. Na pewno macie jeszcze pytania do Botykrajca na przykład. No, dziękuję, dziękuję. Tym starszy, a to powinno być tym starszy. Tak. Ale dziękuję, dziękuję za to ogólnie. Mm. Nie, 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 no, przed chwilą wróciłem. Tego muszę ogarnąć tutaj. I ty, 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 ty. Zaraz pozawiam, tylko muszę ogarnąć. Tak jak mówiłem. Jak macie jeszcze jakieś pytania w sprawie Botykrajsa, co o tym myślę, to walcie, tylko chodzi o to, że nie każdy naraz, bo ja nie nadążam wam odpowiedzieć. Ja na to nie uważam, czy on jest lepszy ode mnie, czy nie. Może jesteśmy równi. Tylko chodzi o to, że Botykrajs po prostu za bardzo się chwali, za bardzo tak podbija fame. Coś takiego, no ciężko mi jest to powiedzieć. Poczekajcie chwilę. Tego, dobra. Nie, jest mi ciężko powiedzieć tego, bo jedna osoba powiedziała, a on jest lepszy ode mnie. Czym jest lepszy? Tym, żeby mnie tutaj wyzywać inne rzeczy? Nie tak. Nie na tym polega. Ja wiem, że Botykrajs szuka wszystkiego.
Yy, poczekajcie chwilę, bo ja akurat tego i zaraz wam to odpowiadam. Bam, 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 bam. No akurat jest czymś zajęte, ja je robię. To nie jest ważne czym, ale coś robię. Jan Nikołowski. Jesteś gejem czy pytałem, bo tak napisałeś takim tym, że jesteś, jestem przystojny. No sorry, no sorry, że się pytam. Będzie na urodziny dwudziesty drugi urodzin do tego. Mnie to zwisa. Ja mam rodzinę i inne rzeczy, mnie to zwisa. Ja młody klas chcę się ośmieszyć jego broszko. Ciekawe, co on od, czy odpowie na to, co robiłem. Ja opowiedziałem to wcześniej. Jak Bodygrass się zgodzi na to, żeby freestyle zrobić i na punkty, kto na więcej nabije punktów, ten wygrywa. Czy Bodygrass podejmie takie ryzyko? No dobra, ja spadam, bo ja muszę jeszcze tutaj mieszkam sobie. To wszystko. Pozdrawiam was, trzymajcie się. Nie wiem, co wam powiedzieć. Trzymajcie się ogólnie. Może za kilka minut się pokażę, może nie. To jest ode mnie w zależności. Trzymajcie się, Benz.